A jeżeli spełniasz się jako prowadząca, lubisz to, lubisz różne zadania, emocje, to dlaczego odrzuciłaś propozycję z pytania na śniadanie?
<laughs> No wiesz co, chyba dlatego, że to jest jakby inny rodzaj pracy, inna energia. Tam się jednak spotykają ludzie codziennie, aby rozmawiać na przeróżne tematy, wszystkie możliwe. A takie prowadzenie takiego programu to jest jak takie show, czyli jakby ja wychodzę, prowadzę show, jest to takie bliższe mnie jako artystce po prostu. Jeszcze za sprawą też tego, że tutaj i też śpiewałam i tańczyłam, no po prostu jest mi to bliższe jako aktorce śpiewającej, którą jestem, a nie chciałabym zatracić wizerunkowo tego. Nie chciałabym po prostu, żeby... Dlatego odrzuciłam, bo nie chciałam, żeby ludzie widzieli mnie wyłącznie jako prowadzącą.
Okej. Czyli musisz mieć po prostu wiele twarzy w jednym programie, a tam wykorzystywałabyś na przykład tylko część swojej osobowości i talentu, tak?
Nie, nie, no w pytaniu na śniadanie po prostu byłabym tylko prowadzącą.
Mhm. Jasne. A czyli to jest coś, co w przyszłości się może zmienić?
Może tak, kto to wie, co będzie w przyszłości. <laughs>